Cześć, z tej strony Dawid. Dzisiaj pokażę Wam zakamarki koparki. Oczywiście jak zwykle na naszej Hitachi. No wiadomo, każda koparka jest inna. Zaczniemy sobie dzisiaj od te tego małego. Tutaj znajdziecie filtr kabinowy. No ten wymaga czyszczenia, ewentualnie wymiany. Pod tą pokrywą w tym miejscu mamy filtr powietrza. Możemy też sobie poukładać jakieś rzeczy, które są nam potrzebne, jak olej hydrauliczny lub silnikowy, smary, o i najważniejsze, plak. Jak kiedyś Was koparka zawiedzie, to plak Was nie zawiedzie. Pod drugą osłoną mamy akumulatory, zbiorniczek wyrównawczy do chłodnicy oraz mamy tutaj jeszcze zbiorniczek na płyn do szyb. Za tą wielką dyktą znajduje się chłodnica. Dykta jest stawiona, no bo mamy trochę problemy z uzyskaniem temperatury. Coś nam się za bardzo chłodzi. W zimę i w zimne dni jest to niepożądane, bo w kabinie się marznie. Następnie tutaj z przodu mamy taki mały bagażniczek. Też możemy w nim trzymać smary, nie smary, jakieś tam, nie wiem, zawiesia. Wszystko, co potrzebujecie do pracy. Jakieś saperki może. A i wejdziemy sobie na górę. Tutaj widzimy wlew paliwa. Tutaj mamy oczywiście wlew oleju hydraulicznego oraz odpowietrznik. Widzicie, jeszcze ciśnienie schodzi. Spuścimy je od razu do końca. I ok. Następnie tutaj mamy pokrywę silnika. No i nasz piękny silniczek. Drugą pokrywę, żeby zdjąć, to trzeba by odkręcić tutaj. Tak jakoś? Czy nie? O, coś, coś tam trzeba by z tym zrobić jakoś. Nie mam na razie na to pomysłu, ponieważ tutaj klucza nie założymy. Chyba że z tamtej strony. No ale.
I idziemy do ostatniej pokrywy. Tutaj znajdują się pompy. Mamy też tutaj oleje, tfu, oleje, filtry olejowe oraz filtry paliwowe, a także taka ciekawostka. Tutaj jest szkiełko. W tym szkiełku sprawdzamy, czy mamy jeszcze olej hydrauliczny. Powinno być między minimum a maksimum. Tutaj nic nie ma. Wiadomo, zawsze są jakieś wycieki, ale też zależy od konfiguracji maszyny. Tutaj na longu trochę inaczej to wygląda. Jak się pos-, poskłada te siłowniki, to wtedy jest aż, aż nadto oleju. Także tyle z zakamarków. O, jeszcze mogę Wam pokazać kamerkę cofania. No to na razie.